Członkowie naszego stowarzyszenia Uniwersytetu Trzeciego Wieku. No zbieramy się dość w poniedziałki, w środy, tak spontanicznie żeśmy wymyślili i chodzimy sobie. W poniedziałki chodzimy do Baranowic, a w środę chodzimy na Rogoźną. I zamiast rozgrzewki suchej wpadamy tutaj na ćwiczenia, na przyrządy i te pięć dziesięć minut ćwiczymy sobie od razu na przyrządach.
Znaczy to miejsce dla nas, dla seniorów, to jest właśnie ta y, możliwość wyjścia spoza tak zwanych tych czterech ścian, y, spotkania się y, z rówieśnikami, w otwartej przestrzeni, na świeżym powietrzu, y, praktycznie o każdej porze y, roku.
Poniedziałki, środy, piątki chodzimy z kijkami, to tak zwany Nordic Walking uprawiamy. No ale lubimy rozgrzewkę zrobić tu na siłowni, albo też po zajęciach z kijkami przychodzimy i ćwiczymy. Ja zachęcam wszystkich, którzy są tacy ponurzy, nie chce się im wyjść z domu czy coś takiego, bo jak pójdą raz, drugi lub trzeci, to będą chodzić. No ja oczywiście, jak każda kobieta, talia, <laughs> ćwiczenie talii lubię, no i lubię ćwiczenia y, koordynujące pracę tutaj y, nóg, nóg, ponieważ lubię na nartach jeździć, więc i uważam, że te stawy biodrowe są takie, że już o nie trzeba dbać, więc lubię wszystkie ćwiczenia, które są związane y, z uaktywnianiem tutaj pasa biodrowego.
Siłownia nam też dała, pomogła w tym, że mamy gdzie po prostu udoskonalać swoją siłę, poprawiać swoją kondycję, bo wiadomo, że lepiej jest zapobiegać niż leczyć. Nie ma sensu siedzenia w domu przed telewizorem, tylko lepiej wyjść, spotkać się ze znajomymi i poćwiczyć. I wszystko to jest dla naszego zdrowia.
Na tym jeżdżę elegancko i na tym straciłam brzuszek. A ja nie, nie, ale spodnie już zwinę w rękę.